Zanim przejdziemy do branchingu, czyli do naszych gałęzi, chciałbym Ci powiedzieć, że do tej pory, powiedzmy, pracowaliśmy już generalnie ze wszystkimi najważniejszymi lokalnymi poleceniami Gita, jakie po prostu są wykorzystywane. No i na tym etapie powinieneś umieć tworzyć i klonować repozytoria, dokonywać zmian, wiedzieć, jak się dokonuje zmian, umieszczać je w poczekalni, zatwierdzać do rewizji oraz też przeglądać. Także takie mniej więcej tutaj komendy poruszyliśmy, które Git nam umożliwia. No i teraz przejdziemy do modelu gałęzi, czyli do modelu branchingu. Więc warto sobie tak jeszcze tytułem wstępu nakreślić w ogóle, czym jest gałęź. Gałąź. Yy, więc prawie każdy system kontroli wersji posiada takie wsparcie dla gałęzi. Natomiast musisz, yy, można, to tak, taką ciekawostkę warto wiedzieć, że S V N był takim właśnie yy, tutaj systemem kontroli wersji, który umożliwiał tylko pracę na głównej gałęzi, czyli na masterze, natomiast Git umożliwia Ci tutaj tworzenie odrębnych gałęzi, czyli Ty możesz, to jest tak jakby właśnie koncepcja drzewa. No jeszcze tak tytułem wstępu, rozgałęzienie oznacza odbicie od głównego pnia linii rozwoju i kontynuację pracy bez wprowadzania bałaganu w głównej, powiedzmy, tutaj części, która jest rozwijana, czyli jak powiedzmy w tym, w tym trzpieniu, możemy tak powiedzieć, tak? W wielu narzędziach kontroli wersji jest to kosztowny proces, dlatego że często wymaga utworzenia nowej kopii katalogu z kodem, co też, jeżeli masz na przykład duży projekt, może zająć też wiele czasu. No i model gałęzi Gita jest to tak zwany taki killer feature tego, tego Gita, dlatego tutaj ten power Gita i wykorzystanie jest tak popularne, dlatego że Git obsługuje gałęzie w taki sposób niemalże natychmiastowo i bardzo łatwo możesz się przełączać pomiędzy tymi gałęziami. No, Git też po prostu jakby ta mechanika Gita, która jest zbudowana, też zachęca do częstego rozgałęzienia i scalania projektu. Nawet możesz to wykonywać kilkukrotnie albo kilkunastokrotnie w ciągu dnia. No i oczywiście także możesz dużo właśnie zyskać, opanowując tutaj pracę z gałęziami.